O wykładzinach wiemy wszystko.
No, prawie wszystko. Sprzedaż, montaż, serwis wykładzin dla firm i instytucji. Tym się zajmujemy. Od lat. A że się na tym znamy, może zaświadczyć ponad pięć tysięcy naszych klientów.
Ambasady, urzędy, biura, szkoły, przedszkola, gabinety medyczne, przychodnie, hotele. Dla ponad pięciu tysięcy klientów położyliśmy wykładzinę w ponad dwudziestu pięciu tysiącach pomieszczeń.
To, co Państwo widzicie, to, co widzą nasi klienci, to, po czym chodzimy, to jest praca Coniveo.
Kompleksowa oferta i komfortowa obsługa.
Na to mogą liczyć nasi klienci.
To nasza filozofia działania, filozofia jakości Coniveo. Pięć gwiazdek to jakość Coniveo.
Bezpłatne konsultacje.
Markowe wykładziny.
Profesjonalny montaż.
Specjalistyczne akcesoria.
Doskonały serwis.
Jakość na pięć gwiazdek to nasza dewiza.
To było moje marzenie. Profesjonalna firma oferująca bezkonkurencyjną jakość. Ale moje marzenia nie spełniłyby się, gdyby nie ludzie.
Fachowcy najwyższej klasy, ci, którzy tworzą naszą firmę. Jakość na pięć gwiazdek to ich zaangażowanie, ich doświadczenie, ich wiedza. dziesięć tysięcy wzorów wykładzin. Jest w czym wybierać. W pierwszych rozmowach z klientami staramy się dowiedzieć, jakie jest przeznaczenie pomieszczeń i jak intensywnie będą użytkowane.
dwadzieścia pięć tysięcy metrów kwadratowych wykładzin w magazynach czeka na decyzję.
Doradzamy rozwiązania optymalne cenowo i jakościowo. To klient podejmuje decyzję.
A zamówienie realizujemy następnego dnia.
Wykładziny z całej Europy czekają na decyzje naszych klientów.
Szeroka paleta kolorów, dopasowana do potrzeb wytrzymałość, specjalne właściwości użytkowe. To wszystko gwarantują znane i cenione marki europejskie.
Toyota Bank jest prestiżową instytucją finansową. Wygląd naszej siedziby jest istotnym elementem naszego wizerunku.
Jest tak, jak chcieliśmy, kolorowo i przyjaźnie. Nasi mali pacjenci dobrze się tutaj czują.
Dobrze dobrana markowa wykładzina to dopiero połowa sukcesu. Ta mniejsza połowa. Trzeba ją jeszcze umieć położyć.
Precyzja, wiedza, doświadczenie, odpowiedni sprzęt, sprawdzone produkty, sprawdzeni ludzie.
sto różnych narzędzi, sześćdziesiąt pięć etapów układania. Tak pracują nasze ekipy. W zespołach, które niejedno już widziały, to te ekipy są gwarancją jakości.
Zatrudniamy obecnie około czterystu osób. W związku z tym, że mamy tak duży zespół i w pracy spędzamy większość naszego czasu, dbamy o komfort naszych pracowników. To jest dla nas bardzo ważne. Dlatego od kilku lat współpracujemy z firmą Coniveo, która dostarcza nam najwyższej jakości wykładziny podłogowe. Szczególnie polecamy tę firmę jako rzetelnego partnera biznesowego i dostawcę najwyższej jakości produktów i usług.
Jestem handlowcem. Wiem, co najbardziej przekonuje klientów. Jakość.
Praca naszych ekip montażowych to znakomity argument w rozmowach z klientami.
Nasza oferta, nasza odpowiedzialność nie kończy się, kiedy ekipa schodzi z montażu. Kładziemy nacisk na kompleksowość.
Zależy nam, aby klienci byli jak najdłużej zadowoleni z naszych wykładzin.
Oferujemy wycieraczki, taśmy antypoślizgowe, maty ochronne. Pierzemy i zabezpieczamy wykładziny nowoczesną technologią akrylowania.
Wszystko po to, by przedłużyć życie wykładzin, przedłużyć zadowolenie klienta.
Na obsługę klienta kładziemy ogromny nacisk.
Nasze zaplecze, flota, magazyny, ekipy serwisowe są elastyczne, są w każdej chwili do dyspozycji klienta. Do komunikacji wykorzystujemy najnowocześniejsze narzędzia, jak blog ekspercki czy profil na Facebooku. Solidność, rzetelność, fachowość, uczciwość i bezpieczeństwo. Jednym słowem partnerstwo. To nasze wartości.
I jeszcze jedno. Nie tylko klienci są dla nas ważni. Staramy się pomagać tym, którzy nie mogą zostać naszymi klientami. Pomagamy potrzebującym.
Pomogli nam wtedy, kiedy tego potrzebowaliśmy. Wiemy, że możemy na nich liczyć.
Wspieramy też kulturę.
Firma Coniveo pomaga mi w tworzeniu spektakli. Właśnie trwają przygotowania do kolejnego.
Jesteśmy z naszymi klientami od wyboru wykładzin po ich codzienne utrzymanie. Zapewniamy najwyższą jakość produktów, transport, bezkonkurencyjną jakość prac montażowych. Oferujemy serwis utrzymaniowy. Podłogi to lubią. Nasi klienci też.